Witam Was serdecznie, fantastycznie się z Wami znowu widzieć na naszych spotkaniach. Andrzej jest wysokiej klasy specjalistą z firmą Tenzi, od wielu lat w branży, dwadzieścia pięć lat, więc ja się nie mądrzę, chłońmy wiedzę od Andrzeja.
I jeśli chodzi o ciśnienie sto do stu dziesięciu barów lub mniejsze w zupełności wystarczy. Nikt nie będzie tego czyścił. sto pięćdziesiąt barów przy kącie uderzenia dwadzieścia pięć stopni, bo jest to bardzo silne uderzenie. Czy nie używamy te, tej lancy tak zwany dirt killer, ten punktowy strumień wirowy? Broń Boże! Ale jeżeli będziemy mieli lancę, prawda, regulowaną, gdzie mamy tą taką miotłę albo szpachelkę, przy stu barach, jeżeli mamy troszeczkę tej wody, tam z dziesięć, powiedzmy dwanaście litrów, czy powiedzmy te minimum osiem, nie ma problemu. Tylko też weźcie Państwo to pod uwagę, że bardzo często wina stoi, że coś się nie doczyści po stronie tak zwanej mechaniki. Co to jest mechanika? Mechanika to jest szmatka, spryskiwacz, wysokie ciśnienie, szczotka, powiedzmy, coś w ten sposób, nie? I teraz jeżeli Państwo macie taką maszynkę przykładowo malutką, wysokociśnieniową, która daje nam na przykład, ma moc przykładowo sto dwadzieścia barów, a wydatek wody trzy litry na minutę, to sorry, taką maszyną to kobieta może sobie lakier do włosów nałożyć, tam nie ma tego mycia, prawda? Także jak mamy sto dwadzieścia barów, żeby te osiem do dziesięciu litrów na minutę było, żeby tej wody troszeczkę było, prawda? Żeby móc zastąpić jakąś tam szczotkę. Także nie sama chemia, ona musi być połączona z mechaniką. No i okej.
Słuchajcie, to ja sobie dodam trochę mój mały wtrącę. Słuchajcie, do tych wszystkich tych, którzy wybierają myjkę ciśnieniową. Naprawdę to, co Andrzej powiedział, na tych myjniach jest tylko i wyłącznie sto dziesięć do stu dwudziestu barów, jeżeli chodzi nawet myjnie bezdotykowe i nie ma potrzebnego większego urządzenia. Wasza decyzja o wyborze urządzenia wysokociśnieniowego to jest decyzja, jaki on ma parametry, jeżeli chodzi o ilość wodek i wydatek wody. I tutaj czasami, jak nawet widzę na internecie, ktoś pokazuje jakąś myjkę, która można kupić w dyskoncie i pyta się, czy to jest dobre, i ona ma całkiem niezłe bary, ale ona nie ma tej miotły, która się nazywa wydatek wody. Więc to jest wasza odpowiedź, dlaczego urządzenia wysokociśnieniowe powinny być profesjonalne, nie mówiąc o kwestii budowie, ale ten wydatek wody, on o wiele bardziej wam pomoże w myciu niż te bary, które są czasami bardzo mocno zawieszone. Andrzej, przepraszam, oddaję ci głos.
Temperatura wody w sieci to jest około powiedzmy sześćdziesięciu stopni maksymalnie. Jest to taka temperatura, która nie spowoduje, że zjawisko kawitacji rozwali nam pompę w przypadku użycia maszyny zimnowodnej. Także przez każdą jedną zimnowodną maszynę można przepuścić wodę w temperaturze między plus czterdzieści pięć a plus sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Więcej nie, bo jeżeli to będzie woda na przykład siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt stopni Celsjusza, to w tym ciśnieniu czy podciśnieniu, które tam się wytwarza, woda może się podzielić na tlen i wodór, a to jest pompa wodna, a nie gazowa, więc zjawisko kawitacji może zrobić nam tam powiedzmy jakieś trwałe ślady, że ta pompa później będzie nieszczelna. To po sześćdziesięciu śmiało można albo zimną, albo wodą powiedzmy taką dobrze ciepłą to zmyć. Jak już wspomniałem, jeżeli ktoś chce umyć zaolejony silnik, lepiej będzie to zrobić powiedzmy wodą yy, ciepłą.
Słuchajcie, moi drodzy, wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach, na kolejnych filmach. Miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję serdecznie.
Pa.